Na dwa dni przed Pucharem Torunia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, w którym trzynaście drużyn będzie walczyło o przepustkę na Fortuna Puchar Polski. Zgodnie z naszą zapowiedzią mamy dla Was losowanie rundy wstępnej. Rundy wstępnej, w której w, grup, w dwóch grupach, jednej pięciozespołowej, drugiej czterozespołowej, gramy systemem każdy z każdym, mecz, jedna powiedzmy połowa, dwanaście minut, to, to, to jest całe spotkanie. Awans do rundy grupowej, do tej rundy finałowej uzyskają po dwie najlepsze drużyny z każdej grupy. No i teraz, nie przedłużając, rozpoczynamy już losowanie. Najpierw wylosuję pierwszy zespół do grupy A, potem pierwszy zespół do grupy B i tak do, do samego końca, aż do uzupełnienia obydwu grup. Grupę A, pierwszy zespół rozpoczynamy od No Name Płock. Pierwszy zespół do grupy B, a jeszcze zalosuję, żeby było wszystko zgodnie ze sprawiedliwością. Pierwszy zespół do grupy B, Opus Capital. Drugi zespół do grupy A i to jest zespół, który w meczu otwarcia pucharu o godzinie dziesiątej, bo grupa, gra, grupa A gra od godziny dziesiątej, zagra z No Name Płock i to jest Dekan Pokrycia Dachowe. Drugi zespół do grupy B, Leśniewski. Muszę tak układać też te do kieszeni nasze losy, ponieważ mocno wieje i gdzieś by, gdzieś byśmy te drużyny pogubili, a tak to jeszcze na koniec będę mógł zrobić podsumowanie. Trzeci zespół do grupy A, F C T P. Trzeci zespół do grupy B, Brzoza Toruńska. Do grupy A czwarty zespół Normal. Do grupy B ostatni już, czwarty zespół. Tak jak mówiłem, grupa B o jeden zespół mniej. W grupie yy, B Delta Ogrodzenia Systemowe.
Tu już mamy komplet w takim razie grupy B, w której zagrają Opus Capita, Leśniewski, Brzoza Toruńska, a także Delta Ogrodzenia Systemowe. I uzupełniamy stawkę grupy A. No został nam jeden zespół, więc siłą rzeczy nie może być tutaj żadnej niespodzianki, że to są ciężkie dropsy. I tutaj, jeżeli chodzi o grupę A, mamy zespoły No, No Name Płock, Dekam Pokrycia Dachowe, F C T P, Tormal oraz ciężkie dropsy. Grupa A swoje mecze rozgrywa w godzinach dziesiąta, dwunasta trzydzieści. Szczegółową rozpiskę też dzisiaj wrzucimy na, na stronę. Grupa B od godziny dwunastej trzydzieści i gdzieś pod koniec rozgrywek grupy B będziemy losować rundę tą grupową już, gdzie zagrają, gdzie zagra osiem najlepszych zespołów Pucharu Torunia dwa tysiące dwadzieścia jeden. Tak jak już powiedziałem, wszelkie, wszelkie szczegóły wrzucimy jeszcze dzisiaj na stronę. Jeżeli chodzi o losowanie, wszystko mamy jasne, także macie teraz te niespełna czterdzieści osiem godzin, żeby przyszykować się na, już na konkretnych rywali. Zapraszamy w niedzielę od samego rana na Wojsko Polskiego.